Cześć, witajcie na kanale Kanapowego Komandosa. Dziś Kanapowy Komandos w składzie dwóch trzecich, czyli ja, Kanapowy oraz goście postanowili się ruszyć na krótki spacer. Jesteśmy w moich okolicach nad jeziorem Srebrnym. To takie najczyściejsze jezioro w tych rejonach. To są okolice Turawy. Jezioro znajduje się mniej więcej tam za tymi drzewkami. Może tam nawet kawałeczek będzie widać. I gdzieś tam planujemy jakieś wspólne ognisko, krótki spacer. I co się będzie działo, to Wam, mam nadzieję, pokażę. Mam nadzieję, że będzie fajnie. Wczoraj była ładna pogoda, pięknie, było fajne słoneczko. Dziś mamy troszeczkę bardziej jednak chmury, troszkę wieje, ale nie jest zimno jakoś specjalnie, chyba 10 stopni. Także myślę, że będzie fajnie. O, przyjechali, witamy!
Z bronią.
No Keniu, tutaj twoja przyczepa nocuje.
Nie no, co ty.
Dobra, Kej nagrywa, kryj ryj.
Nie, nie nagrywam was. Tylko tak rzut okiem. Rzut oka. Widać mniej więcej. O, tam siedzimy. Tam siedzimy, tam zbieramy drzewo i tam mocno wieje. A tutaj już wiatru nie ma wcale.
Będzie dobrze.
Pewnie. Trochę drzewa żeśmy nazbierali.
Pierdoliłem ci się?
A nie szkodzi. Się wytnie.
Ogień gaśnie.
Patrzcie, tam na końcu, tu idą włóczykije. Patrzcie na... Nie, to nie włóczykije, to kanapowy i Darek. A na końcu, patrzcie, największy heros wśród nas, patrzcie. Rambo. Tu idą pół Ramba, a na końcu idzie Rambo. Mojej piły tam nikt nie zgubił? To rzuć ją tam na stół później.
A ja wiesz, ja deptam do muzyki.
Okej.
Może parę słów dla swoich widzów?
Chyba dla naszych widzów, tutaj zapomniałeś. Ja widzę, że cały czas
Dla naszych widzów.
Tak.
jest tutaj ten. Dzień dobry. <laughs> Przede wszystkim trzeba powiedzieć dzień dobry, przywitać i powiedzieć, gdzie jesteśmy. W tej chwili jesteśmy nad Jeziorem Srebrnym i zbieramy, szukamy skarbu, tak jak w książce o Winnetou Karola Maja. A jaki to skarb? No skarby jesieni.
Aha. A powiedz nam tutaj, panie Kanapowy, jak po live'ie, jak się czujesz w roli na żywo, jak występowałeś, co czułeś?
Powiem tak, to jest tak jak po pierwszym seksie, kuźwa. Jednak taki niesmak pozostaje, <laughs> trochę strachu znaczy się, ale by się jeszcze chciało.
Ale myślisz, że dzieci z tego mogą być?
Z tego pieprzenia na wizji? Nie, chyba nie.
No. A, dzieci nie będzie, dobrze. Także
Zresztą Radę Menes wie, że rodzeństwo ma w BMW, także ten. <laughs> Ale to taki drobny żart.
żenujący żart prowadzącego.
Nie, on jest taki branżowy, taki hermet po prostu, nie?
Aha.
Wtajemniczeni po prostu wiedzą, o co chodzi.
No, dokładnie.
Kochaj mnie.
Egoizm na pół.
I kurwa co, alkoholu nie trzeba, też się śpiewa.
Tak się zastanawiam, kto mi pisał teksty. A to na pewno nie byli tekściarze z trzeciej kategorii. Bo te teksty są ponadczasowe. No to ci włączę mocniejsze światło.
Dziękuję.
Teraz leci na pół gwizdka.
On nie potrzebuje światła, wiesz? Nie potrzebuje światła. Zaświetla po prostu. Znowu się wiatr zerwał.
No, za wiatr się zerwało. Przynajmniej nie będzie problemu teraz z ogniskiem.
Żyjąc mottem obal świat, który cię wychował, bez obaw o śmierć, życie jest dla niczym. W imię Boga niszczą pogan, giną na ulicy. Terroryści czy męczennicy, dla rajskich bogactw wysyłają niewinnych do kostnicy. Tylko rządzący mają prawo do chodzenia przyczyn na globie Ameryki.
No to jest takie dość plastyczne drzewo, że tak powiem.
Jak oglądam, kuźwa, jakieś programy o robieniu noży, nie? I potem dochodzi do wyboru drewna na te, jak to się nazywa? Na okładziny.
No.
Kuźwa.
Ale to jest ładne, patrz.
Dąb zabajone.
Pięknie. Naprawdę się to ślicznie.
Kto chce, kto chce, kto chce.
Dawaj.
No jak to czujesz?
Kurwa.
Ale chłopie szybciej, bo bateria mi się kończy.
To był dłuższy kawałek, to byłby więcej radochy. Masz?
No.
To next.
No i wiatr przestało. Ale napierdala tymi iskrami dobrze do góry.
No. To drobnica, nie?
Otwieram wino ze swoją dziewczyną. Chciałbym, żeby ten czas nie przeminął. Otwieram wino ze swoją dziewczyną. Chciałbym, żeby ten czas nie przeminął.
Ale z kobietą mam rywalizować?
A co, wstydzisz się?
Że o grubości nie wspomnę.
Wiedziałem, jak się ustawi. Dobra, zwolnię.
Dobra. <clears throat> Patrzcie, co kanapowy niesie, patrzcie.
Bezpieczeństwo. Bezpieczeństwo przede wszystkim.
O! Porządnie.
Myślę, że w ten sposób to już będzie spokojnie. Ale zima ma też swoje plusy, jak widać. Przy odrobinie wody można
Załatwić kilka godzin.
znaleźć trochę lodu.
Bardzo fajnie, miło było, sympatycznie. Tak, tutaj kończy się nasza przygoda.
Nareszcie.
Nareszcie.
Było tragicznie dzisiaj.
Dzisiaj dno po prostu
Fatalnie.
Straszne warunki, no.
Beznadzieja kompletnie.
żenuła
Beznadzieja.
Ostatni raz, nigdy więcej.
po prostu. Ja nie wiem, czy ja kiedyś spotkam tą ekipę.
Mam tego serdecznie dość.
Nie.
Jego odsubskrybuję, ich
Beznadzieja.
Nie, powiedziałem, ostatni raz.
odsubskrybuję, siebie też odsubskrybuję. Też odsubskrybuję. Żenada po prostu. Wytnę, będę musiał to wyciąć.
Czyli wycieczka nieudana.
Nieudana, nie.
Przede wszystkim miejsce beznadziejne, kompletnie.
Tak.
Dokładnie. Ja nie wiem, kto
No,
Tragedia.
to wymyślił.
jezioro, drzewa, tragizm totalny.
Ja nie wiem, kto to wymyślił, żeby tam jeszcze ogień się ktoś, żeby jeszcze trzeba ogień rozpalać, a nie przyjść na gotowe.
Dokładnie, dokładnie.
Nie było co jeść, nie było co palić, nie, skandal.
Nie, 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 nie.
Zwłaszcza palić.
Hot dogów nie było.
No właśnie było co jeść, co palić, to co to za survival, panie, za bushcraft? No ja nie, tam się nie podobał.
Czyli jak wam się podobało, zostawcie lajka.
Ja na pewno lajka nie zostawię, pod żadnym...
Stanie bez słowa, 5 godzin przy ogniu, beznadzieja
No, no.
Tak.
kompletnie.
Pani, dobrze, że teraz możemy się otworzyć, przynajmniej przed
Same łapki w dół.
Tak, tak,
Tak.
kamerą, bo inaczej...
tak, tak.
Przynajmniej prawdę możecie
Na to możemy
No,
powiedzieć, no.
powiedzieć.
prawda w oczy kole, ale to prawdę trzeba w końcu kiedyś powiedzieć.
Tak, tak, właśnie, dokładnie.
A nie miałeś do czynienia z SB?
Też pamiętam tego typu przesłuchania przy lampie. Pseudo jak? Nie, ten czerwony okrągły. Jak to było? Nie powiem tego.
Lizak.
Bu, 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 bu.
Bu, bu, bu.
Czerwony, okrągły i taki gruby. Na bu?
Na bu, no.
Teraz ostatnio w sieci pojawiły się takie niekształtne.
Te, potato, nie, czekajcie. Na bu. Kiełbasa śląska?
Kiełbasa śląska na bu.
Kurde. Widzicie, no taka impreza nawet, że wszyscy pozapominali, także dajcie spokój.
No. Zero alkoholu, nic.
Także kończ już ten festiwal, żenady i jedziemy do domu, bo to
Czyli kończymy spotkanie. Jedziemy do domu.
Zjeść wreszcie.
Jak wam się nie podobało, to wiadomo, tak.
Proste, ja też zawsze na minus, tak,
Tak, tak,
Tak,
tak, tak.
zawsze, tak.
Ja nawet dwie.
tak, było beznadziejnie i w ogóle.
Ja założę sobie specjalnie jeszcze 5 fałszywych kont, żeby jeszcze
Tak, 5 kąt, no.
No.
wszystkich zbanować dokładnie.
<laughs> Dobra, cześć.
Także nie zostawiajcie lajków, nie subskrybujcie, bo to co widzieliście to jest po prostu obraz nędzy i żenua po
Żenua.
Żenua.
prostu.
Żenua.
Dobranoc.
Nara.
Hej.
Hej.
<laughs>